Cześć, z tej strony REYS, witam Was w kolejnym odcinku Przygody z WOT. Mam do przetestowania nową premkę czwartego tieru brytyjską, jak widzicie, a jest to Sentinel, a dokładnie AC1 Sentinel. Jak już wspomniałem, jest to czwarty tier, premka brytyjska. No i krótko, jakby to skrócić całą recenzję, mogę powiedzieć, że czołg jest taki troszeczkę nijaki. Ciężko mi jest oceniać, bo jest to czwarty tier, no ale spróbujmy. Tak prezentuje się w garażu AC1 Sentinel. Nie powiem ładnie, chociaż pewien element jest dosyć widoczny i taki komiczny. No ale nie wiem, co miał na myśli inżynier projektując to, ale osłona do karabinu jest fajna. Przejdźmy do ważniejszych rzeczy, zostawmy wygląd, możemy sobie pooglądać, jak on wygląda. Ja opowiem troszeczkę o tym czołgu, bo już troszeczkę bitew nim rozegrałem. Przejdźmy do działa, bo to jest ważne. Jak widzicie, mamy tutaj oto działo 40 mm kaliber. Szybkostrzelność 26,9 strzałów na minutę, więc jest dosyć szybkostrzelny, bardzo szybkostrzelny, on przeładowuje coś około 2 sekund. Średnia penetracja 88 na złocie 121. Nie jest źle. Średnie uszkodzenia 45. Tu już troszeczkę tego brakuje, troszeczkę większego damage'u. Gdy się nim gra, brakuje takiego mocniejszego pierdzielnięcia, że tak powiem kolokwialnie. No i co bardzo idzie odczuć, szybkość celowania. Czas celowania to jest 2,7. Poważnie? Na takim czołgu 2,7. Mamy już dawno przeładowane i jeszcze musimy czekać, aż ten czołg skupi. Bez przesady. Moim zdaniem tutaj powinien być czas celowania 1,7, a nie 2,7. I to bardzo przeszkadza w rozgrywce. Naprawdę, to bardzo przeszkadza. Mogłaby wzrosnąć efektywność tego czołgu, no ale czas celowania na to nie pozwala. Dobrą informacją jest to, że mieści się tutaj 5 załogantów, dowódca celowniczy, kierowca, mechanik, radiooperator oraz ładowniczy, więc jest to czołg, który może służyć do szkolenia załogi, no i w sumie głównie do tego będzie służył, bo to jest to czwórka. Taki zestaw wrzucony, ulepszony system naprowadzania, ulepszona wentylacja, no i powłoka antyrefleksyjna. Wentylacja za dosyłacz. Naprawdę czołg szybko przeładowuje, a tutaj wentylacja przy tym skupianiu na pewno się przyda. Tutaj po prawej mamy Jego statystyki: 370 wytrzymałości. Co ciekawe, maksymalna prędkość to jest 60 km na godzinę, a figa z makiem, z pasternakiem, cokolwiek, cokolwiek by to było, ponieważ czołg bardzo rzadko rozpędza się do tej maksymalnej prędkości. Ba, chyba nawet ani razu się nie rozpędziłem. Średnia prędkość 30 parę, co zresztą zobaczycie na filmie. Więc troszeczkę tutaj przekłamuję. Prędkość i czas celowania sprawiają, że ten czołg jest właśnie taki, no właśnie. Pancerz kadłuba, pancerz wieży, nie będę tutaj się rozkminiał, 65. Czasami coś odbijemy, czasami nie. O, ładnie powiedziane. Tak jak mówiłem, wszystko wpasowuje się w teorię, że czołg jest taki, taki, taki nijaki. O penetracji wspominałem, o uszkodzeniach wspominałem, o szybkostrzelności wspominałem, na zasięg widzenia nie narzekałem. Tak prezentuje się nowa premka brytyjska czwartego tieru. To tyle. Przejdźmy teraz do bitwy, którą rozegrałem właśnie na AC1 Sentinelu i zobaczmy, jak sprawuje się w bitwie. Jesteśmy już w bitwie. Nie wspomniałem jeszcze, jak byliśmy w garażu, o tym, że czołg rzuca +2, tak? Zgodnie z polityką Wargamingu wycofujemy czołgi, które mają ograniczony matchmaking, no a wprowadzamy te, które ograniczonego matchmakingu nie mają. No i tak zdarzyło się tutaj. Czołg, jeśli rzuca na szóstki, no to gold, gold, zresztą na piątki niektóre też gold. Ja tutaj, a propos golda, mamy tutaj aż 130 pocisków, więc możemy pruć tym do woli, no ale te średnio obrażenia, które zadaje pocisk, to 45, więc trzeba tutaj pruć do woli. No i dobra, mamy tutaj mapę przedmieścia, rzuciło mnie na czwórki, więc źle nie jest, dobry matchmaking, no ale na szóstkę dużo sobie nie porobimy. Frustracja, brak przybicia, jak widzicie, prosta, jesteśmy na prostej, czołg rozpędza się do 30 paru, 35, czasami nawet po 40, 60 jeszcze nie osiągnąłem nigdy. Więc zapomnijmy o tych 60, 60 jest tylko na papierze. Nie wiem, kto tam to ustawił, ale ktoś ustawił. Okej, wróćmy do bitwy. Na D1 opuszczanie działa, bardzo fajne opuszczanie działa. Jednak tutaj zabrakło troszeczkę, no i mamy ST. Tutaj próba pancerza. Zobaczymy, czy uda mu się mnie przebić. No i przebił mnie w wieży 63, więc szybkie wycofanie. No i 1-1. Walentyna pojawiła się tutaj już na E3, na kwadracie E3. No i ja troszeczkę sobie tu przejechałem, żeby użyć tego wagonu jako zasłony. No i troszeczkę mi to pomogło. Mamy ten ST.
39, no i próba paziowania, bardzo szybkie przeładowanie. Tam już T80 za tym ST się ustawił w kolejce do paziowania. No i zobaczmy, ja tutaj troszeczkę się bujam na Rezusa, aby on nie mógł sobie przycelować. Ładnie te strzały wchodzą. To są apeki cały czas. No, tutaj znowu mu się udało. Tam przy okazji dostałem od T80 za złoto, więc też przyjąłem. Jak widzicie, już mam 190 hapsa na 370. No i wyjeżdża tutaj Walentyna. Pierwszy strzał 44. No brakuje tego damage'a, brakuje tego damage'a. No ale staramy się. Staramy się 4-4. Tutaj jeszcze obejrzałem się na tego Hetzera, który już powoli wędruje w moją stronę. No i wyjazd, nie wyjazd. Coś tu się podświeciło pod tymi torami. Próbuję to strzelić, ale nie da rady. No i musiałem się szybko wycofać. T80 tutaj łupie za złoto. Drugi strzał. Ja już też przełączyłem się w tym momencie za złoto. Jak widzicie, jestem sam na 4 czołgi, obok Matilda, no i z tyłu Hetzer, który osłania mi plecy. No ale na pierwszej linii jestem sam. Moim zdaniem nie powinienem być sam na pierwszej linii. Ba, nie powinienem być na pierwszej linii tym czołgiem. No ale okej. M3 Lee ucieka w tamtą stronę. No i troszeczkę kombinuję. Kombinuję w tym momencie, jak to ugryźć, bo mamy tam jednak dwa niszczyciele czołgów. No i jeszcze jakąś drobnicę. No i czekam. Chwilę czekamy. Jest Hetzer. Jeszcze o tym czołgu. Moim zdaniem, tak jak ja mówiłem w garażu, ja bym go nie kupił, jeśli będzie za 1000 golda. Wolałbym dołożyć 500 i kupić sobie Matildę. Jeden plus tego czołgu to jest to, że wchodzi tam pięcioczłonkowa, że wchodzi tam pięciu członków załogi. No i tyle. Nie ma też czołg takich ogromnych minusów, moim zdaniem. Dlatego określam go jako czołg taki nijaki. Jeśli ktoś kolekcjonuje maszyny, na pewno nie będzie zawiedziony, ale jeśli ktoś chciałby zarabiać na tym czołgu, czy dobrze się bawić, no to już inna sprawa. Przy okazji zniszczony Panzer 38, który próbował przejechać, teraz Hetzer tutaj raszuje mnie, no ale udało się go... Udało mi się sprzedać bilet do garażu, no i kolejny T-80 został zniszczony. Trochę taki nieudany rush, bo oni i rozbili się o mnie, i rozbili się o Matildę, i rozbili się o Hetzera. Było ich tylu, nikt nie przeżył. Bardzo dobrym plusem tej sytuacji jest to, że czołg szybko przeładowuje, ale jednocześnie kolejny minus przy tym, tak jak wspomniałem, czas skupiania jest długi, długi. Jakby to czas był 1.7, a nie 2.7, byłoby lepiej. No i mamy tutaj ostatni czołg M3 Lee, który dostaje w tym momencie również Bęcki. 904 damage'a.
Odznaka pierwszej klasy. Nie udało mi się jeszcze zdobyć mistrzowskiej na tym czołgu. 4 fragi. Czy to dużo, czy mało? Mogłem wyciągnąć więcej, ponad 1000. Myślę, że wtedy wpadłaby masterka. No ale tak jak wspomniałem, szybkie podsumowanie. Czołg taki taki. Ma minusy i ma plusy. Ja bym go nie kupił, ale jeśli ktoś zbiera czołgi, to czemu nie? Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków i kolejnych testów. I to tyle. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!